Siema. Dzień dobry. Witam was w moim vlogu. Dzisiaj pokażę wam mój dzień na kwarantannej. Słoneczko świeci, super fajnie jest. Pokażę wam dzisiaj, jak spędzam sobie taki właśnie dzień wolny, sam w domu. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Ogólnie to wstałem jakąś godzinę temu. Plan na dzisiaj to może coś obejrzę. Zrobię sobie śniadanie. Zrobię obiad pewnie, więc mogę wam pokazać, co robię sobie na śniadanie, co robię sobie na obiad. Idę zrobić śniadanie, bo jestem głodny już. Bo ja od godziny jakoś nie śpię. No dobra, to ja idę zrobić śniadanie. Właśnie sobie zrobiłem kawę. I dzisiaj na śniadanie chyba zrobię omleta z bananem. Więc no. Jestem. Zrobiłem sobie śniadanie już właśnie. Tylko trochę przyjarał mi się ten omlet, ale zobaczymy. Pewnie będzie dobry, jak zawsze. I zrobiłem sobie kawkę, więc dzień dobry. <laughs> A no bo tu mam ten omlet. No więc będę tego teraz jadł. Co można robić w domu na kwarantannej? Leżeć i oglądać seriale. No ale pokażę wam mój dzień na kwarantannej. W sumie nie jest taki zły ten omlet. Dobra, to ja zjem śniadanie i odezwę się do was. Więc no. <clears throat> Ogólnie to ten vlog nie będzie jakiś mega ciekawy, bo to jest mój dzień z kwarantanny i myślałem, że będę miał coś ciekawego do pokazania, ale no. Ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Zaraz idę się wykąpać. W końcu. <clears throat> No. I nie wiem, co mam ubrać. To jest zawsze mój problem rano. W sensie i tak nigdzie dzisiaj nie wychodzę, ale chcę jakoś wyglądać na filmiku. I w ogóle dla siebie chcę wyglądać ładnie. W lustrze się ładnie prezentować. Zapytałem się na grupie, czy macie jakieś do mnie pytania. Było pytanie o ulubiony serial.
Aktualnie <clears throat> moim ulubionym serialem jest The Stranger. Bardzo wam polecam. Jeśli nie macie co oglądać w domu, to sobie obejrzyjcie, bo jest mega. No. I co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Że jest nowe tło na grupie. To jak chcecie zobaczyć, to wbijajcie. Chyba dzisiaj jeszcze pójdę do sklepu. W sensie do Żabki. Bo kończą mi się hitsy. I dzisiaj chciałem iść na spacer, ale nie wiem właśnie. Bo się boję trochę tego całego koronawirusa. Nie wiem. A i w ogóle macie ten na dole w opisie, będziecie mieć mojego nowego TikToka, bo teraz sobie jak w czasie kwarantanny i nagrywam sobie TikToki, więc wróciłem na TikTok też, to wbijajcie i lajkujcie. I co sądzicie o mojej nowej fryzurze? W sensie ona nie jest na stałe, ale nie wiem. Nie wiem, tak jakoś mnie wzięło na przedziałek. Tylko wydaje mi się, że będą ładniej wyglądać, jak będą dłuższe, bo chcę zapuścić teraz włosy. Co myślicie? Piszcie w komentarzach. Dobra, mordeczki. Ja idę się kąpać i odezwę się do was, jak się wykąpię. Buziaki. Ja się właśnie już wykąpałem i napisaliście mi na grupie, żebym opowiedział o tym, jakie mam plany na kwarantanną. W sensie, no, co zamierzam robić podczas kwarantanny. No to dzisiaj w ogóle tak pomyślałem, że jednak chyba pójdę na ten spacer, przewietrzyć się, ale nie na długo w sumie, nie chcę iść na długo. I postanowiłem, że jutro albo jeszcze dzisiaj wieczorem sobie poćwiczę. Więc no, żeby po prostu się nie nudzić. A teraz wam pokażę moją poranną pielęgnację. Ale jeszcze przed wyjściem ogarnę pokój i pójdę na spacer. I jak wrócę, to sobie ogarnę lekcję. Może zawsze mam problem z założeniem tego łańcucha. Denerwuje mnie on. O, a może po drodze, jak będę wracał ze spaceru, pójdę sobie po kebaba. No właśnie nie wiem, czy zjem dzisiaj kebaba na obiad, czy może zrobić coś na obiad. Nie wiem. Dobra. Jest G.
I w sumie to mam plan na dzisiaj. Więc nie jest tak źle. Żelu z liści aloesu sobie użyjemy. I użyjemy... Ale mnie prześwietla, Boże. I użyjemy sobie żelu nawilżającego z Garniera. Z kwasem. Może sobie dzisiaj brwi na mydło jebnę znowu? Nie. Ogólnie wczoraj miałem taki fajny fit. W sensie sam sobie go wymyśliłem i tak mi się podobał. Ale nie mam nigdzie zdjęcia, więc wam nie pokażę. No. Dobrze, ja zawsze nakładam najpierw ten żel nawilżający z Garniera z kwasem. Zacznijmy od niego. W ogóle chciałbym wam podziękować za mega dobry odbiór mojego powrotu. Bardzo jest to miłe. Bardzo mi się miło zrobiło, więc dziękuję wam i buziaczki przesyłam. I w ogóle po tym jak nałożę ten żel nawilżający z kwasem, to poczekam chwilę, aż on mi się wchłonie i dopiero potem nakładam aloesa. Dla informacji. Nie wiem, tak w ogóle, nie wiem, tak myślę, że to jest lepsza opcja niż tak nakładać wszystko na raz. Właśnie mi się przypomniało, jak się kiedyś malowałem jeszcze. Te brwi, które ja robiłem, to... No ale było, minęło, tak? Mam nadzieję, że się cieszycie, że zabiorę was dzisiaj na spacer. Dobrze, kochani, ja się teraz ogarnę i ogarnę pokój i wyjdziemy sobie na spacer.
Update, kochani. Właśnie jestem po obejrzeniu w lesie dziś, nie, w lesie nie zaśnie dziś nikt, czy jakoś tak. Ogólny film 5 na 10. Taka chujowa polska podjeba drogi bez powrotu. Tyle mam do powiedzenia. Boże, mam drugą brodę. To jest obrzydliwe. Generalnie, ogólnie to nie chce mi się nigdzie wychodzić jednak, ale też mi się nie chce robić jedzenia, więc chyba pójdę po te żarcie jednak. No i nie wiem. No chyba wstanę. Ale czy na spacer pójdę, to ja nie wiem. Bo nie wiem, nie chce mi się, głodny jestem. Chyba że zjem i pójdę na spacer. Ale też dwa razy wychodzić z chaty to tak mech.
No, więc ja się będę zbierał i szedł po to żarcie i no.
Siemano, wyszedłem z chaty. Jednak się wstydzę nagrywać przy ludziach, dobra. Trzeba się przełamać. No to generalnie wyszedłem z chaty i nie wiem, czy mnie będzie słychać, bo wieje. Idę się przejść na Jasne Błonia i potem sobie pójdę po kepsa. I w ogóle ostatni posiłek, jaki jadłem, to było śniadanie i to było jakoś po 11, przed 12. I jestem już w chuj głodny, ale dam radę i się przełamię. Bo potem jak zjem te rolo, to jedzonek 150 pewnie. I żałuję, że nie wziąłem czapki, bo trochę piździ. Właśnie idę się teraz przejść na Jasne Błonia, potem idę po kepsa i będę zwijał na chatę. Też długo nie chcę być na dworze. Max godzinę, nie wiem, jak mi to wyjdzie, więc no.
Właśnie wróciłem ze spaceru i zjadłem sobie właśnie rolo już. Było bardzo dobre. I ogólnie to teraz będę sobie chillował i gadał sobie z dziewczynami na czacie. Albo też nagrywał live'a z Angelą na Instagram. Ogólnie nawet nie wiem, ile byłem na tym spacerze. Jakoś krótko. Myślę, że nagram wam coś jeszcze później, więc do zobaczenia.
Sorry za tą jakość, ale nie chce mi się zapalać światła. I ogólnie to sobie gadam też z dziewczynami i czekajcie. I stwierdziłem, że zakończę w sumie już tego vloga, bo nic ciekawego nie będę teraz robił, <laughs> tylko leżał pewnie, więc no. Więc możecie lajkować, subskrybować i do zobaczenia.